Tutaj jest jeszcze do góry. Uważajcie, patrzcie się na nogi.
Dobra, do góry nogi.
O, do góry nogi!
Dobra. Dobra, dalej, dalej. Noga, noga, dobrze. Dobrze.
Ej!
Dobrze, noga. Noga.
Powoli!
Noga, noga.
Nie śpieszyć się!
Noga.
Jak dotkniemy...
Noga, dalej.
Będzie trzeba pod spodem! Ej, słuchajcie, jak dotkniemy dwa razy, to wtedy już biegniemy na huziaru, bo już nie
Idziemy!
Dobra, leć do przodu, pilnuj tam liny.
ma o co się starać. Teraz musimy na czworakach!
A teraz opuszczacie go do dołu i idziecie.
Da, daj rannemu lizaka, daj rannemu lizaka, proszę.
Masz lizak. Ranny, poczujesz się lepiej na turce budarki.
Dobra.
A czemu nie pomaga?
Dobra, dobra.
Nisko!
Nisko, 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 nisko.
Nisko! Nisko! Niżej! Niżej!
Niżej, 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 niżej.
Niżej!
Jeszcze nisko!
Niżej! Super!
Dobra, idziecie dalej.
Idziemy dalej! Znowu!
Teraz uwaga, słuchajcie, teraz bardzo nisko.
Dół, dół, dół! Uwaga!
Nie ma, dobrze jest. Dalej, dalej.
Przechodzimy do końca.
Cześć!
Dalej, dalej.
Do dołu! Po ziemię ciągniemy! Do dołu! Koniec!
Dobra? Jest! Uwaga!
Brawo!
Teraz z powrotem.
Z powrotem.
Okej! Na dół!
Uwaga na linkę!
Adam. Dół, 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 dół.
Niżej! Niżej!
Powoli, poczekajcie.
Niżej! Uważaj!
Niżej, niżej trochę! Dalej!
Niżej! Niżej!
To się nazywa oszustwo.
Idziemy dalej! Idziemy dalej, powoli, spokojnie.
Uważaj, Piotrek, dół.
Adama syn!
Dół, dół.
Niżej!
Dół, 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 dół.
Nisko, nisko, nisko!
Dobra, powoli, powoli, dół, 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 dół. Plecak.
Niżej!
Dobrze, jest!
Jest!
Dobra, idziemy!
Ostatnie, uwaga! Teraz nie nadepnijcie!
Piotrek, uważaj, linka.
Już ostatecznie, teraz nie możemy nadepnąć! Teraz nisko, nisko! Wysoko, wysoko teraz. Stasiek jaka... Wysoko!
Dobra, powoli.
Noga, noga.
Noga, noga.
Noga! Noga!
Super, super.
Przełoż Tomek.
Noga, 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 noga.
Jest was dużo, ale damy radę, nie? Powoli. Nie dotkniemy!
Brawo!
Brawo! Brawo!
Super, kładziemy rannego powolutku.
Dawaj! Ręka ran!
Brawa dla naszego rannego.
Stasiu, Stasiu.
Nikt nie dotknął!
Proszę.
Nikt nie dotknął.
Dobra, dwójki.
Słuchajcie, robimy dwójeczki, a ode mnie dostajecie dwadzieścia punktów.
dwadzieścia? Jest!
Brawo!
Brawo!
Tak!
Bartek, widzisz, i z nogą bolącą.
Gotowi? No to idziemy dalej.
Adek, dwójka. Co cię boli? A to jest dopiero początek.
No to co mnie tak...